Jakim cudem zabiło wszystkich oprócz was dwóch, nie wiem. Ale oczywiście wszystkich w mieście zabiło, ale żołnierzy repliki nie, no bo po co? W ogóle to to była tylko bomba nuklearna, no ludzie. Przecież to nie jest śmiertelne. Już? Co tu się dzieje? Ja się odwracam, coś wybucha. Mój wzrok powoduje wybuch? Fajna moc. Te. Po prostu wyjdźmy już stąd. Jak długie mogą być katakumby pod kościołem, no bez jaj. Napełni się do końca? Okej. I teraz jestem w... w magazynie konfesjonałów, mi się wydaje. Tak to przynajmniej wygląda. Idę po prostu dalej. Może na serio, jak wielkie mogą być te katakumby? To nie jest straszne. To nie jest straszne w tym sensie, że one... Nie wiem, boję się ich w sensie, że ten, że strasznie wyglądają czy coś. Po prostu nie mam ochoty z tym walczyć. Aha. Ktoś mi wyjaśni, czemu moja latarka nie działa? I co to jest to niebieskie coś? I co to lata naokoło? Okej, shit happened. Już? Po wszystkim? Po bólu? Coś mi F P S-y spadły. Okej. Nie wiecie co, to ja w tym momencie zapiszę grę i zaraz do was wrócę, bo F P S-y mi spadły, więc wiadomo. To zaraz wracam. Okej, jestem ponownie. Chyba materiał nie nagrał się źle, tak mi się wydaje przynajmniej.
They got Jen. Those freaks fucking took her. She saw, I don't know what, in the shadows and went over to investigate.
A, a ty pozwoliłeś jej pójść. Bo w ogóle po okolicy nie krążą jakieś potwory. Okej, dostatecznie dużo granatów. I kończy mi się latarka.
To gówno, co zabiło tych żołnierzy repliki, to nie wiem, czy to nadal tu chodzi po okolicy, czy nie. Hmm, granaty. A tu jest um, apteczka. Nie pogardzę. Teraz... Teraz mi się to będzie tak rozwalać pod nogi, tak? Okej, um, wezmę to, przeładuję lepiej na wszelki wypadek. Okej. Póki co pokorzystam z tego, a do shotguna spróbuję zebrać jakoś więcej amunicji. Nie wyszło. Chodź tu. Zdechnij. Nic nie widzę przez ten dym, na serio. Ja tylko nie czaję, jak można mieć celownik laserowy przy broni i nie korzystać z niego. Oh fuck! Okej. No. To chyba ostatni, tu jeszcze apteczka jest. O, dwie nawet, to je wezmę sobie. No, trochę mam mało H P! To teraz to takie są cwane i ten. I nie trą się już ten, że sprawdzam, czy tam need backup, czy coś. Przynajmniej robią to dużo rzadziej. I tak w ogóle to w celach mojej misji było unikać żołnierzy repliki. Snajper? Tylko nie usłyszałem, czy potrzebuję jednego, czy to ja nim niby jestem. I w ogóle to mi wybuchł granat przed mordą. Come at me, bro. Come at me. Gdzie oni są? No właśnie.
Target sighted. Ogólnie to wydaje mi się, że lepiej celują coś. W tym momencie naprawdę. Czas reakcji mamy zerowy bez mała. Żeby się ich pozbyć. Ale są często checkpointy. Come at me, bro. Come at me. No, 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 no. To chyba nie zadziała, wiesz? Ale inicjatywa się liczy. Nice. Ale oczywiście przeżył, no bo po co? Durny kretyn. Gdzie on jest? Wyrwę ci jaja. I prawie mnie jeszcze dorwał, no ja nie czaję. Po prostu celownik mi podskoczył o sto pięćdziesiąt. No dobra, dwie apteczki. Jep. Nie wiem, jak to przeżyłeś. Nie wiem, jak tam to przeżyłeś! Dobra. Jeżeli was tu więcej już nie było. Bo to już naprawdę robi się dziwne. Okej. Potrzebna mi apteczka. To tak na wczoraj. Okej, żadnego klona. Duże pomieszczenie. Nie podoba mi się jego rozmiar. Ja po prostu zaraz umrę. Te klony mają mnie na po prostu dwa strzały i dead.
Ja czuję, że umrę. Nie dożyję Feara trójki. Oh, for fuck's sake, naprawdę? Siema.
Hmm, here we are, brother. I seem to be a little worse for the wear. And you, you are prey.
Nie zgubiłeś szyi gdzieś w międzyczasie?
I'll leave the two of you alone.
O, to fajnie. Znowu wy! Myślałem, że mam was już z głowy. Okej. Niedobrze. Niedobrze. Nie, kurwa, dobrze. Um, Okej. Jeszcze raz. Gdzie to szłem? A tędy? A, to dlatego się ta muzyka tu włączyła. Ej, tak sobie myślę właśnie. Pamiętacie, w Fearze jedynce na początku był ten koleś, e... jak mu było na imię? Jankowski. Co się z nim właściwie stało? To ja się tu boję, że ty mnie skrzywdzisz.
Hmm, here we are, brother. I seem to be a little worse for the wear. And you, you are prey. I'll leave the two of you alone.
To teraz już nie wystarczy jeden hit, żeby cię zabić. Okej, was dwóch mam już z głowy. Um, wiecie co, kończą mi się trochę pomysły. Okej. Ja stąd spadam. Ja stąd w ogóle spadam. Ten kościół jest dziwny. Dobra, <laughs> więc to był pierwszy interwał. Oficer techniczny F E A R Yin Sun Kwon została schwytana przez siły wroga. Holiday kieruje się w stronę twojej pozycji. Przedostań się przez pobliskie magazyny i odnajdź go. Spotkaj się z Holidayem w magazynach i wprowadź w życie plan uratowania Yin Sun Kwon.
Fajnie. Dobra, słuchajcie, to ja się z wami póki co pożegnam. Interwał <laughs> pierwszy już mamy z głowy, zostało jeszcze pięć. Bardzo przyjemnych, jak mogliście się tu właśnie przekonać, interwałów. Więc póki co trzymajcie się ciepło, no i cześć, na razie. Siema wszystkim, po raz kolejny zagrajmy w F E A R. Dziwnie w sumie cicho w tej grze. Nie no, w sumie to mogę być ja. Um, Okej. Wypadałoby mi znaleźć w sumie jakąś apteczkę.
Up here. Up here. You got more of those freaks heading your way. Get in the building. I'll meet you on the other side.
Okej, biorę, biorę definitywnie to. Bo to mi się przyda. Dawno coś tam nas osłonił czy coś. Zmienia to fakt, że nie mam apteczek w ogóle. To jest zabawne. Więc tak, słuchajcie, e, minęło sporo czasu, odkąd ostatnio coś nagrywałem. E, cokolwiek. Mm, znaczy cokolwiek. Nagrywałem w międzyczasie, ale nie let's playa żadnego. Bo niestety nie miałem czasu i...
Man, you really pissed these guys off.
Co ty nie powiesz? Jakby zabiłem ich szefa. Aha. Dobra, baw się tam przez chwilę, ja naprawdę muszę... O, genialnie. Genialnie, ekstra. To mi pomoże definitywnie. Tam jest telefon. Włącz tą latarkę. No. Więc generalnie to jestem trochę nie na czasie z tym wszystkim. Wejdę sobie tu. O, apteczki dwie, genialna sprawa.
It's me. I can't make lunch today. Oh, shit.
No cóż, definitywnie lunchu już nie zrobi. Yeah! Oh fuck! Uh, Okej. Pierwsza sprawa, nie zauważyłem tamtego kolesia. Druga sprawa, coś wybuchło i umarłem.
Up here. Up here.